Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w podcaście Ruchu Narodowego Opole. Ja nazywam się Daniel Szkarubski i jestem prezesem koła, a dzisiaj ze mną kolega Dawid Gaczyński, sekretarz koła Opole Ruchu Narodowego, który opowie nam dzisiaj o węglu. Tak więc nie przedłużając, przekazuję Ci, Dawidzie, głos. Powiedz nam, o czym dzisiaj, co chcesz nam dzisiaj przekazać.
Dzień dobry, witam Państwa. No cóż, myślałem, że będziemy mogli porozmawiać o tym, skąd, yy, skąd wzięła się tak wysoka cena węgla i dlaczego nasz yy, jaśnie nam panujący rząd musi interweniować. No po pierwsze, yy, parę lat temu zostało zmienione zasady zakupu węgla przez yy, małe składy opału, takie powiedzmy rodzinne firmy. E, Otóż takie małe składy nie są w stanie, nie mogą, nie mają możliwości zakupu węgla prosto z kopalni. Muszą kupować od y, pośredników. Y, pośrednicy sprzedają węgiel na aukcjach, również dla zagranicznych odbiorców, y, którzy windują ceny, którzy płacą więcej za węgiel niż jest on, y, jak to powiedzieć, potencjalnie wart. I tą cenę muszą też płacić małe składy.
Jakbym tutaj mógł zapytać, dlaczego właściwie nie mogą kupować bezpośrednio od kopalń? Jest jakaś blokada na taki zakup? Dlaczego? Co, co blokuje małe firmy od kupowania od kopalni?
To jest tak, no jak rozmawiałem z właścicielami składów, to powiedzieli, że no głównym problemem jest taki, że główny problem jest taki, że kopalnie nie mogą wystawiać faktur, co jest dla mnie no, dosyć niezrozumiałe, więc próbowałem dopytać. Ja tu uzyskałem odpowiedź taką, że no nie, w kopalnie nie wystawiają faktur. Dotyczy to, z tego co wiem, na pewno grupy P G G. Nie mam tutaj pewności, jak wygląda sytuacja z innymi mniejszymi kopalniami niezrzeszonymi w P G G, ale podejrzewam, że może być podobnie, gdyż yy, gdyby było inaczej, to te składy zapewne kupowałyby od innych kopalni.
Mhm, rozumiem. I do czego w takim razie doprowadziła ta sytuacja? Jak to teraz wygląda w dwa tysiące dwudziestym drugim roku?
No tak, no cena yy, na składach opału yy, waha się powiedzmy między yy, dwa tysiące sto tutaj na takim najbliższym, który znam, co jest, jest yy, <clears throat> praktycznie sprzedawaniem po kosztach, nawet do, do ponad trzech tysięcy. I mówię tutaj o węglu, o zwykłym węglu orzechu, bo są jeszcze ekogroszki, których cena dawno przebiła ponad trzy tysiące.
Co składa się na tą cenę końcową? No, przede wszystkim bardzo wysoka marża pośredników. Do tego na takim małym składzie, no są to koszty utrzymania wszelakie, każdy, kto prowadzi firmę, powinien, powinien wiedzieć. No, utrzymanie pracowników, kosmiczne stawki Z U S teraz z tą składką zdrowotną. Wiadomo, trzeba utrzymać samochód, sprzęt, wagi, węgiel ładuje się przeważnie jakąś koparką czy czymś, no to, to wszystko kosztuje. Jeśli ktoś nie ma swojego placu, to płaci placowe. Jeśli ktoś ma swój plac, no to płaci wysoki podatek od nieruchomości. No i wtedy w tym momencie wchodzi nam Polska Grupa Górnicza, cała na, że tak sobie pozwolę zażartować, antracytowo i zaczyna oferować przez swoją stronę internetową węgiel dla odbiorców indywidualnych po cenie, powiedzmy, że skupię się tutaj na, na orzechu, osiemset, niecałe osiemset trzydzieści złotych za tonę. Z tym, że jedno gospodarstwo domowe może zakupić na rok pięć ton takiego opału i nie ma możliwości jakby zakupu jednej czy dwóch ton naraz. Trzeba od razu zakupić pięć ton. Nie ma, no nie ma możliwości zakupu mniejszej ilości.
Mhm, czyli tak było do tej pory. I co zmienia się właściwie teraz? Co rząd chce zmienić?
Może jeszcze opowiem o tym P G G, bo y, tutaj jest sytuacja dosyć ciekawa. Z, y, P G G sprzedaje tylko i wyłącznie przez swoją stronę internetową. Y, Do trzydziestego pierwszego maja towar był wystawiony na półkę. Różne rodzaje węgla, od ekogroszków po, po, gruby, po grubą kostkę. Trzy razy dziennie, o godzinie dziesiątej, o trzynastej i o osiemnastej. No niestety zainteresowanie było takie wielkie, że strona nie wytrzymała, więc yy, jeśli ktoś miał czas, to trzy razy dziennie próbował polo- polować na węgiel. Polega to na odświeżaniu strony, odświeżaniu strony co dosłownie co parę sekund, yy, no, gdyż albo pojawiał nam się komunikat, że yy, jest za dużo wejść na stronę, albo po prostu strona nie odpowiadała. Od trzydziestego pierwszego maja zmienił, zmieniły się zasady dodawania jakby towaru na półkę. Miały to być większe ilości, ale już tylko dwa razy w tygodniu. Muszę przyznać, że faktycznie przez pierwszy tydzień można było próbować, towaru wystarczało na około sześciu godzin.
Nawet mi udało się kupić podczas tego drugiego, drugiego dnia, tego pierwszego tygodnia. Udało mi się wyklikać pięć ton. Kosztowało mnie to cztery godziny siedzenia przy telefonie, ciągłego wywalania ze strony, ciągłego odświeżania. No w, w kolejnym tygodniu P G G pochwaliło się ulepszeniami na swojej stronie. Powiem szczerze, że klikając nie odczułem żadnej różnicy. Dalej było tak samo ciężko dostać się na stronę, dalej było tak samo ciężko przejść do następnego etapu, dodać produkt do koszyka, potem przejść do, do płatności czy do, do, do zatwierdzenia zakupu. No, jednym słowem tragedia. Nie, nie wyobrażam sobie, jak osoby starsze, nie mające takiej, powiedzmy, wiedzy technicznej, czy takiego obycia się z komputerami, z telefonami, i jak one są w stanie dokonać takiego zakupu. No to jest to po prostu niemożliwe. Muszą prosić kogoś innego o pomoc. I co ciekawe, od, od tego momentu, kiedy wprowadzono te ulepszenia na stronie, gdzie tam podobno poprzenoszono część stron na inne serwery, no węgla starczało, znaczy węgla całego towaru, tam różnych ekogroszków i tak dalej, starczało już na około między godzinę a półtora. Czyli tempo sprzedaży na pewno wzrosło, a jakby łatwość, dostępność tego nie za bardzo się zmieniła. Gdzie jesteśmy? Teraz tak, żeby odebrać węgiel z kopalni, bo oczywiście węgiel jest dostępny tylko na odbiór własny, czyli ja, kupując węgiel, muszę teraz sobie zorganizować transport, żeby ten węgiel odebrać. Na szczęście mieszkamy dosyć niedaleko kopalni, mieszkamy na Opolszczyźnie, więc transport pięciu ton, no taka realna cena dzisiaj to jest półtora tysiąca na przywiezienie pięciu ton tutaj do mnie, do mnie na podwórek. Można gdzieś spróbować dogadać się z sąsiadami, jeśli udało im się kupić też węgiel, umówić się powiedzmy na ten sam termin. Wtedy cena, cena troszeczkę spada, bo jeśli dostaw, dostawca musi przywieźć powiedzmy tutaj i obok na uliczkę, tylko że to już wiąże się z wykorzystaniem większego samochodu, dziesięciotonowego na przykład, no to powiedzmy jest to tutaj z, dostałem informację ze Śląska, że taki koszt to jest dwa tysiące siedemset, dwa tysiące osiemset.
No tak, tylko chyba sytuacja, w której akurat Tobie i sąsiadowi uda się zakupić węgiel przy tych wszystkich um, usprawnieniach grupy Po prostu od kupca, tak, od sprzedawcy.
Od, od, od sprzedawcy.
No chyba raczej niewykonalne, tak na, tak na logikę to biorąc.
E, na logikę może, może nie, ale szczerze powiedziawszy, yy, kolejki na, na kopalni są strasznie skrócone. Są naprawdę dogodne też terminy odbioru tego węgla. Yy, da się to zrobić. Nie jest to łatwe, bo przed, przede wszystkim głównym problemem tutaj jest yy, zakup. Musi nam udać się zakupić. Te, no naprawdę czasami trzeba poświęcić kilka tygodni na to, żeby zakupić ten swój przydział pięciu ton.
Jednak jest to w pewien sposób takie trochę upodlenie, bym powiedział, że tak trzeba po prostu kombinować.
Jest.
Wiadomo, że ludzie mogą te cztery godziny poświęcić na coś innego, czy są w pracy, tak, i takie dodatkowe zajęcie, non-stop klikanie w telefon, no, powiedzmy, że są też lepsze rzeczy do roboty.
O, tak, no muszę się zgodzić, bo tutaj jeżeli ktoś pracuje na zmiany, powiedzmy ma tydzień zmiany poranne, a tydzień popołudniowe, no to może próbować klikać, że tak to nazwę, co drugi tydzień. Mam, znam kolegę, mam, mam kolegę w, z koło Kędzierzyna, który no, od dwóch miesięcy próbuje wyklikać sobie ekogroszek. I tutaj pojawia się kolejny problem, bo do odbioru węgla potrzebna jest nam deklaracja C E E B. C E B to jest to Centralna Ewidencja Emisyjności Budynków, którą zmuszeni jesteśmy złożyć bodajże do końca czerwca, każde gospodarstwo domowe. No jest to następstwo nowelizacji ustawy o wspieraniu termoizolacji i remontów. Czyli gdzieś w tej, w tej ustawie o wspieraniu termoizolacji i remontów zostaliśmy zmuszeni do informowania urzędów o to, czym opalamy, opalamy domy. No tak jak mówiłem, to cały ten zakup, cały ten proces to jest to dosyć problematyczne na pewno dla starszych ludzi. Yy, również dla, dla ludzi, którzy nie mają jakby gdzie złożyć pięciu ton węgla, też jest to, nie jest to jakby wyjście z sytuacji, bo nie ma możliwości zakupu mniejszej ilości. Jest możliwość zakupu mniejszej ilości niektórych rodzajów ekogroszku, ale zakup tego produktu to już naprawdę jest cud. I to tylko chyba z pomocą Bożą można, może się udać.
No i właśnie.
Cóż, no i tak, no i oczywiście cena nie jest końcowa, bo należy doliczyć koszt transportu. O ile, o ile łatwiej byłoby nam, gdyby składy opału mogły dokonać zakupu towaru na, na kopalni, bardzo wygodnie by mi było kupić sobie dwie tony, kiedy, kiedy potrzebuję.
Nawet za troszeczkę wyższą cenę, ale byłoby to dla mnie o wie-, o wiele wygodniejsze. Nie kupować pięciu ton naraz, teraz kombinowania, gdzie mam schować ten węgiel, co z nim robić, bo akurat w piwnicy nie wejdzie mi pięć ton. No i cóż, no i wchodzi nam y, teraz pan Morawiecki.
No tak, ca- cały na biało.
Tak. No na biało, już tak, już nie na antracytowo, cały na biało, który oferuje nam y, pomoc w postaci y, dopłaty dla przedsiębiorców do, do tony węgla, o ile zostanie sprzedany końcowemu odbiorcy za dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt groszy.
Cóż za wyliczenia precyzyjne.
Jest to ce-, jest to średnia cena z zeszłego roku, więc to nie jest taka, jakby nie jest wzięta z kosmosu. Yy, natomiast co ciekawe, jest pierwszym, yy, pierwszym pomysłem pana Mateusza było, była dopłata rzędu siedemset pięćdziesiąt złotych do tony. Zaraz opowiem, może najpierw opowiem, jak miałoby to wyglądać. Chodzi o to, że indywidualne gospodarstwo domowe, yy, udaje się na skład opału i może kupić węgiel po cenie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Yy, I za to skład opału otrzyma dopłatę, rekompensatę, przepraszam, tak to jest nazwane w ustawie, rekompensatę rzędu siedemset pięćdziesiąt złotych za każdą tonę sprzedaną za dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Yy, no, znając ceny węgla, powiedzmy, że na, na jednym moim znajomym składzie opału, yy, przedsiębiorca musiał zapłacić tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych za tonę, więc, yy, sprzedaż za, za tą kwotę no, kończyłaby się nawet minimalną stratą, nawet po otrzymaniu rekompensaty.
Bo rozumiem, że yy, składy opału nadal nie mogą kupować bezpośrednio od kopalni. To jest nadal kupowanie przez pośredników w tym momencie, tak?
Tak, tak. Tutaj y, nic mi nie wiadomo o tym, żeby coś się miało zmienić w tym, y, w tym kierunku, przynajmniej na razie. Na p-, jedno, jedno, czego jestem pewien, to na tydzień przed Bożym Ciałem zostały cofnięte wszystkie awizacje, bo, y, wygląda to tak, że niektóre małe składy oczywiście kupują węgiel od pośredników, ale mogą obniżyć trochę koszty na przykład transportu, wysyłając swój transport. Jeśli ktoś ma, y, tak zwaną wannę, no jest to taka dwu-, y, dwudziestopięciotonowa ciężarówka, y, jeśli ma, dysponuje czymś takim, może sam pojechać, otrzymuje awizację i może sam pojechać na kopalnię i ten węgiel sobie odebrać, co troszeczkę obniża, obniża koszty, bo nie, jakby nie ma już marży za, za transport dla, dla pośrednika.
Mhm, mhm.
E, na czym skończyłem o...
Tak, no, wspominaliśmy o tym właśnie całym procesie teraz o kupnie tego węgla w, przy tej nowej ustawie już.
Aha, o... Przy tej nowej ustawie, tak. Ktoś ewidentnie się zorientował, że, że ta cena, się, że ta rekompensata siedemset pięćdziesiąt złotych jest wzięta z kosmosu, bo nie odzwierciedla ona w żaden sposób potrzeby małych składów opału. Cóż, dzisiaj ta kwota ma wynosić dziesięć, przepraszam, tysiąc siedemdziesiąt trzy złote i trzynaście groszy. Co ciekawe, kwota przeznaczona na, na dopłaty wynosiła trzy miliardy złotych i po podwyższeniu do tysiąc siedemdziesiąt trzy złote ta kwota nie uległa zmianie.
Czyli w budżecie nadal jest ta sama kwota zabezpieczona na te konkretne, na ten konkretny cel.
Dokładnie. Jest to, bo już tutaj wydaje mi się, że pomińmy aspekt, jaki niesmakiem nas dotyka dopłaty i, i drukowanie pieniędzy z budżetu do, do dolewanie do gospodarki sztucznych, sztucznych pieniędzy. Co też ciekawym jest, że, że ta rekompensata ma pochodzić z funduszu na przeciwdziałanie COVID dziewiętnaście.
Cóż, to dosyć osobliwe, ale cała ta ustawa zdaje się mnie, nawet młodej osobie, dosyć osobliwa. No węgiel na kartki, można powiedzieć, trochę z tego wychodzi.
No tak, bo limitem na, gospo-, na gospodarstwo domowe zakupu cen, ce-, węgla w tej cenie jest, są trzy tony. trzy tony na gospodarstwo. Czyli jeżeli ktoś, ktoś ma, powiedzmy, dom nieocieplony, nie stać go na ocieplenie, bo materiały budowlane no dzisiaj też kosztują krocie i spala powiedzmy pięć ton, to na trzy tony jakby go nie zadowalają. Resztę, resztę opału będzie musiał dokupić już po normalnej cenie rynkowej.
Czyli takiej, na której może być go nie stać po prostu, biorąc pod uwagi, pod uwagę ceny węgla.
No dokładnie, raczej podejrzewam, że będzie to wyglądało tak, że, że ktoś będzie kupował po pół tony co, co miesiąc i starał się palić tym jak najoszczędniej, zamiast siedzieć wygodnie w ciepłym domu, to będzie kombinował, żeby, żeby zużyć tego opału jak najmniej, co może być problematyczne, bo to kończy się zwykle częstym zaglądaniem do pieca. To jest tak, ktoś, kto nie ma tego typu ogrzewania, nie wiem, ciężko to troszeczkę zobrazować, ale żeby zmniejszyć ilość spalanego opału, trzeba, trzeba naprawdę pilnować pieca. Jeśli jeszcze ktoś ma piec, tak powiedzmy starszej generacji, bo nowe piece to też jest całkiem spory wydatek, I do tego zamontowanie tego pieca nie każdego stać. Więc no, no, jest grom ludzi, którzy, którzy po prostu jadą jeszcze na starych tak zwanych kopciuchach. Chociaż przy dzisiejszych technikach palenia od góry te emisje są naprawdę bardzo niskie, bo udaje się spalić cały opał. Sam wiem, bo, bo dosyć się do, doszkalałem w tym temacie, żeby wiadomo, z jak najmniejszej ilości opału z, utrzymać jak, naj, jak największe ciepło, jak najdłużej.
Ja może tutaj jeszcze z perspektywy e, narodowej, e, perspektywy wspierania polskich rodzinnych firm, no zastanawiam się tutaj, czy właśnie takie e, ta ustawa, o której mówimy, nie sprawi, że te małe składy opału nagle zostaną wyeliminowane przez państwowych graczy. Przez jednego konkretnie państwowego gracza, który zmonopolizuje rynek.
Tak, bo mam, mamy zapowiedź od Polskiej Grupy Górniczej, że planują otworzyć swoje składy yy, opału. Cóż, ciężko mi sobie wyobrazić, jak to powinno działać. Wydaje mi się, że będzie to coś takiego na zasadzie żabki, że po prostu mam plac, chcę handlować opałem, podpisuję umowę z P G G i handluję ich węglem. Yy, tu jeszcze tak, jeszcze wiesz, nawiązując do tego, że dlaczego, jakby to miało wyeliminować tych małych graczy, te takie małe rodzinne przedsiębiorstwa. Otóż tak, dostaje, dostajemy tą dopłatę tysiąc siedemdziesiąt trzy złote trzynaście groszy do każdej tony, ale yy, dopiero w, do trzydziestego pierwszego grudnia za opał sprzedany do trzydziestego września. Czyli to, co sprzedajemy od teraz, od momentu życia, od momentu wejścia w życie ustawy do trzydziestego września, możemy składać wnioski od pierwszego października i pieniądze zostaną nam wypłacone do trzydziestego pierwszego grudnia. No, jest to dosyć yy, kosmiczna yy, odległość czasowa, bo, bo no, jednak samochody trzeba utrzymać, yy, pracownikom trzeba zapłacić, trzeba zapłacić wszystkie podatki, z których nas nikt nie zwalnia, yy, i kosmiczną składkę zdrowotną, chociaż tu wydaje mi się, że czegoś pan Mateusz nie przewidział, bo jeżeli kupiłem węgiel po cenie tysiąc siedemset złotych, a sprzedam go po dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt, tak jak nakazuje mi ustawa, i taka kwota ma być widoczna na fakturze, to ja nie osiągam zysku.
No tak, w tym momencie może się to skończyć tak, że po prostu e, nawet e, No nie, firmy nie będą w stanie się utrzymać, nie będą w stanie utrzymać pracowników, no i przede wszystkim właściciel takiego składu opału nie utrzyma siebie, co na pewno dla polskiej gospodarki, dla polskiej rodzinnej, takiej małej przedsiębiorczości, którą Polska stoi. My tutaj nagrywamy z Tarnowa Opolskiego, gdzie takich składów jest, przypomnij, cztery.
No cztery w okolicy.
Cztery w okolicy są takie i one najprawdopodobniej stają teraz przed bardzo trudnym okresem.
Cztery w okolicy.
Miejmy nadzieję, że ta ustawa po prostu zostanie w jakiś taki sposób zmieniona, żeby po prostu nie doszło do negatywnych skutków dla gospodarki polskiej.
To znaczy ta ustawa nie załatwia y, nic, nic dobrego dla przedsiębiorców. To wygląda na to, że jest to sposób na, na to, żeby małe składy opały, które mają jeszcze jakiś węgiel w zapasie, żeby mogły go w miarę sprzedać bez straty i żeby mogły się zamknąć, żeby mogły zniknąć w rynku, z rynku, robiąc miejsce dla nowych y, składów Polskiej Grupy Górniczej.
Mhm. Czyli mieliśmy tutaj właśnie naświetloną sytuację o tym, jak wygląda w praktyce nowa ustawa o dopłatach do węgla, którą forsuje rząd Prawa i Sprawiedliwości, forsuje koalicja rządząca. Miejmy nadzieję, że jednak rządzący pójdą po rozum do głowy i zostaną przyjęte albo poprawki, albo ustawa zostanie odrzucona, gdyż w takim kształcie no, tylko pozornie służy ona dobru narodu. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Przy mikrofonie byli Dawid Gaczyński.
I Daniel Szkarubski.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy.